Często nocują w piwnicach, później tam się załatwiają. No. Z kolei na klatkach zwlekają wszystkie wycieraczki w jedno miejsce, zostawiają tak rano, plują, zanieczyszczają. No, zapach też jest jaki jest, także dzieci boją, ale kobiety nawet boją się, panie się boją, jak są oni na klatce czy coś, to no. Także nie wiem co z tym, ale, ale trzeba to jakoś rozwiązać.
Bezdomni tutaj w obiekcie, no jest to problem, bo siedzą przed murkiem, przed obiektem, siedzą na murkach, siedzą na schodach. Klienci no niechętnie na nich patrzą, jest to źle odbierane przez klientów z zewnątrz. Ci, którzy są tutaj, no to pół biedy, ale którzy są poza, to jest to dla nich problem. A druga sprawa, kiedy zamykamy o osiemnastej tutaj sklepy, a pasaż jest jeszcze, polo jest czynne, to wchodzą na korytarz i śmiecą, a co najgorsze, to potrafią się załatwić i, no i robią bałagan. Dlatego jest to problem, który policja i Straż Miejska niby jednorazowo reaguje na to, ale to się powtarza i, i my zostajemy z problemem na sam koniec. Także jest to dla nas kłopot tutaj.
Na początku było to kilkanaście osób, w tej chwili już jest dużo ponad dwadzieścia. Jakoś tak zauważam, jakby problem narastał, ponieważ pojawiają się nowi, to najczęściej mężczyźni, po dwudziestce, koło trzydziestki, prawdopodobnie nie respektują reguł przyjętych w domu, czyli alkohol, alkohol i jeszcze raz alkohol. Jeżeli nie można z kimś takim funkcjonować, to najprawdopodobniej rodzice postawili warunek, a ponieważ z alkoholu trudno jest zrezygnować niejednemu, no to opuścili dom i żyją na swój sposób, który no, sprawia dość dużą trudność mieszkańcom miasta Kościerzyny, bo wiemy i widzimy grupki, a to na boisku, a to na ławce, a to w parku, a to przy sklepie, a to na klatce schodowej. I powiem szczerze, że jest bardzo trudno do tych osób dotrzeć, bo to nie jest tak, że nie mają gdzie pójść. Ulica Brzechwy pięć, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Zapraszamy zawsze o każdej porze roku, aczkolwiek jesienią w sposób bardziej zdecydowany powiedziałabym, bo nawet pracownik socjalny chodzi po terenie miasta i wyszukuje osoby bezdomne. Zapraszamy i proponujemy im schronienie w schronisku, w noclegowni, na obszarze Trójmiasta, bo tam mamy pozawierane umowy z, ze schroniskami.
Ból jest jeden. W schronisku trzeba zachować trzeźwość. I dopiero wtedy, kiedy mróz przyjdzie, kiedy jest bardzo zimno, większość z nich podejmuje heroiczną decyzję, żeby wyrazić zgodę na to, żebyśmy mogli ich umieścić w schronisku. Dopóki pogoda jest przyzwoita, dopóki słoneczko świeci. Przypadki takie, że ktoś przyjdzie i chce być skierowany do schroniska, są niestety bardzo rzadkie. A noce już zaczynają być chłodne. Wiem, znaczy w tym roku jeszcze o tym nie słyszałam, ale z lat minionych, że jeden czy drugi bezdomny nocuje na klatce schodowej. Bywa, że e, z, także potrzeby fizjologiczne reguluje na klatce schodowej. I chciałabym po, poprosić, powiedzieć tym mieszkańcom, żeby tego nie tolerowali, żeby po prostu wezwali policję, bo jest to zachowanie, które kwalifikuje się do kodeksu wykroczeń. Nie może być tak, że ktoś nie respektuje reguł przyjętych w społeczeństwie, nie respektuje norm prawnych i uważa się za rozgrzeszonego tylko dlatego, że nie ma swojego domu. To tak nie działa. A schronienie i dach nad głową może mieć, jeżeli zechce z niego skorzystać przy naszej pomocy.
No jest problem, bo przychodzą tutaj, przesiadują i, i y, brud po sobie zostawiają. Już nie chcę tego nazywać bardziej, ale, ale wejść nawet tutaj nie można. Natarczywi i, i bardzo nieprzyjemni, a wręcz agresywni.
Coraz chłodniej jest i oni też chcą gdzieś się schować i, i szukają różnego rodzaju schronienia, czy to na klatkach schodowych, w piwnicach, w sklepach handlowych. To w tych miejscach jesteśmy proszeni o podejmowanie interwencji, głównie związanych z tym, że te osoby swoim zachowaniem zakłócają ład i porządek, który no, wszyscy chcieliby, aby był zachowany w danym miejscu. Niemniej jednak nie ograniczamy tych działań do tego, aby pozbawić te osoby tego schronienia w tych, tych chłodniejszych dniach, ale wspólnie z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej nakłaniamy te osoby do tego, aby zechciały skorzystać z profesjonalnej opieki. I w okresie zimowym udaje się to, bo wówczas jest już troszeczkę zimniej i te osoby chętnie korzystają z takiej opieki. Ale w okresie jesiennym, kiedy jeszcze jest w miarę ciepło, to rzadko, który, rzadko kto się decyduje właśnie na, na skorzystanie z tej opieki. No i mamy dlatego takie sytuacje, a nie inne, że zaczynają wchodzić na klatki schodowe do piwnic, a przy okazji no, nie są zbyt czyści, są nachalni, gdzieś próbują wymusić od kogoś parę złotych na, na niekoniecznie coś do zjedzenia. No i to powoduje, że jesteśmy wzywani i podejmujemy interwencję.